Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my, that's my way.
Cześć, cześć kochani, witam się z Wami w kolejnym vlogu. Powiem Wam, że u nas już jest noc, znaczy się chyba gdzieś koło jedenastej godziny będzie. Ale mój mąż zaczął pracę. I ostatnimi tymi, tym czasem, gdzie miał dwa tygodnie wolnego, chodziliśmy późno spać, bo chodziliśmy około drugiej, trzeciej w nocy spać i spaliśmy do dziesiątej, jedenastej. No ale że zaczął pracę, to e, mąż chodzi wcześniej spać. No dzieci jeszcze kuleją o dwunastej, jeszcze nie śpią. Chłopacy są w łóżkach u siebie, ale jeszcze nie śpią. I powiem Wam, że ja normalnie odpoczywam. Chłopcy w pokoju, mała śpi, mąż śpi. Mąż to chyba takie czwarte dziecko, mi się wydaje, naprawdę. Ale śpi i ja po prostu tak odpoczywam. Siedzę sobie przed telewizorkiem, zrobiłam sobie herbatkę z cytrynką i po prostu odpoczywam. E, kochani, muszę Wam wysłać te kartki, ale musicie jeszcze troszeczkę poczekać z tego względu, że e, mój mąż w tym tygodniu do pracy jeździ naszym autem, a u nas tutaj w pobliżu nigdzie nie ma kartek do kupienia i będę musiała jechać do tego naszego miasteczka tutaj. E, tak, no jak on zabiera te auto, no to przyjeżdża już tak, jest godzina prawie osiemnasta, więc ja już, ja po ciemku nie lubię jeździć samochodem, jak, jak mnie śledzicie, to wiecie o tym. I po prostu poczekam albo na weekend, albo po prostu um, mąż mi zostawi auto, a znajomy go weźmie do pracy, więc jakoś ten problem rozwiążę. Jak będę wysyłać kartki, to oczywiście dam Wam znać prywatnie. Um, na maila. Ci, którzy mi wysłali adres na maila, dostaną wiadomości na maila, ci, którzy na Insta, to na Insta, ci, którzy na Facebooku, to na Facebooku. <laughs> Tak. Ale kijowe światło. <laughs> Tragedia, ale dobra. E, herbatka jest jeszcze w świątecznym kubeczku. E, dzisiaj rozmawiałam właśnie z ciocią. Postawię sobie, bo gorąca jest. Rozmawiałam z ciocią i prawdopodobnie, jeszcze to nie weszło w życie, jeszcze są dyskusje i w ogóle, ale prawdopodobnie szkoły będą zamknięte aż do lutego. Boże, do lutego szkoły mają być zamknięte i przedszkola, to jest w ogóle jakaś tragedia, co się dzieje. Nie jest w ogóle lepiej, jest jeszcze gorzej, ale no zobaczymy, jak to będzie. Jeszcze dokładnie nic nie wiadomo, może się okaże tak, że pootwierają. Najgorsze jest to, że w innych krajach jest nauczanie online, w Polsce jest nauczanie online, nie wiem, w Holandii nauczanie online, a tutaj się siedzi z dzieckiem, nie wiem, może w tych większych miastach jest coś zrobione, ale u nas nie ma i to my dostajemy kartkę, dostanie, dostajemy na tej kartce, co mamy danego dnia zrobić i musimy siedzieć parę godzin i robić to z Jasinem, a Jasin no niestety nie kwapi się do roboty w domu, do właśnie robienia lekcji, więc to jest właśnie problem.
E, druga taka wiadomość to chodzi o wakacje, te letnie wakacje. Zawsze, wiecie, tutaj chyba w Niemczech mieliśmy sześć tygodni wakacji, jakoś się nie mylę. No i coś takiego. A w tym roku ma, ma być tylko trzy tygodnie wakacji, więc to też jakaś tragedia, bo my planowaliśmy i tak, i tak, pomimo tej całej sytuacji, chcemy jechać do Turcji. Jest taki plan, wiadomo, będziemy się zrobić testy i tak dalej, ale chcemy jechać, chcemy zobaczyć rodzinę. I, mm, i był plan, że pojedziemy na cztery tygodnie, a tu się okazuje, że będziemy musieli jechać na trzy tygodnie, więc troszeczkę nam to skomplikowało wyjazd, ponieważ my jedziemy dwa dni i dwa dni wracamy, bo my jeździmy zawsze samochodem. A z tego względu, że możemy sobie więcej rzeczy zabrać, jest nas dwóch kierowców, e, zwiedzamy sobie po drodze, stajemy tam, gdzie chcemy i dla, no po prostu to, to też nie oszukujmy się, dla nas to jest też taniej, z tego względu, że w okresie letnim e, bilety z samolotu, na samolot są bardzo drogie. No nie wiem, jak będzie w tym roku, ponieważ wiecie, cała ta sytuacja z tą pandemią, ale ogólnie bilety są bardzo drogie, a na naszą pięcioosobową rodzinę to już w ogóle. Powiem Wam, że ostatnim czasem też e, rzadko wychodzę z domu. Na zakupach w sobotę był Hakan. E, <laughs> jedynie może na korytarz albo na dół po listy, albo jak mi coś braknie, to skoczę na chwilę do ciotki. Tak to nie wychodzimy. Też jest zimno z jednej strony, e, a z drugiej strony nie ma gdzie po prostu wyjść. Wszystko jest pozamykane, są otwarte tylko markety. Dzieci miały e, wolne, miały w te ferie zimowe, takie te świąteczne. No to jest troszeczkę tragedia z tego względu, że żadnej rozrywki te dzieci nie mają. Te dzieci się w tym domu nudzą. Nie można wyjść ani na basen jakiś e, kryty oczywiście jechać, ani na jakieś zakryte place zabaw. Nigdzie, po prostu nigdzie. Nigdzie nie można z tymi dzieci jechać, z tymi dziećmi jechać i to jest po prostu tragedia, bo mąż miał dwa tygodnie urlopu, dzieci mają wolne i chcieliśmy ten czas spędzić, wiecie, jakoś aktywnie. Ja chciałam też nagrywać, chciałam pokazać Wam więcej rzeczy, ale po prostu nie możemy się tak poruszać. Od godziny dziewiątej do godziny piątej albo szóstej rano w ogóle nie możemy się poruszać samochodem, musimy siedzieć w domu. Także po prostu to jest jakaś kpina, tragedia i ja już rozumiem, że wszyscy jesteśmy tym wszystkim zmęczeni, ale <laughs> niech już się to wszystko skończy i, i wróćmy już do normalności. Najgorsze jest to, że okej, pozamykają te szkoły, no widocznie tak musi być, ale wkurza mnie to, jak są szkoły zamknięte, a ja widzę tą młodzież spacerującą w dużych grupach po ulicach, śmiejącą się, palącą papierosy i cieszącą się, że mają wolne od szkoły. No, to to jest bez sensu. Jak szkoły są zamknięte, bo się ludzie zbierają w grupach, to E, to co te dzieci robią na dworze? One też są w grupach, więc otwórzmy te szkoły, zróbmy jakieś grupy, podzielmy tych, tych dzieci na, nie wiem, jeden tydzień idą, drugi nie, bo co drugi dzień i niech to jakoś powoli się rusza, bo te dzieci w tych domach, one się nie nauczą tak, jak powinny się nauczyć w szkole. W, w domu szkoły nie ma, takiej jak w szkole. <laughs> Szkoła jest od tego, żeby uczyć dzieci, a w domu jednak te lekcje nie przebiegają tak samo. Chyba wiecie, o co mi chodzi, nie? Dajcie mi znać koniecznie, jak to u Was wygląda, e, e, tam gdzie mieszkacie. Nie wiem, w jakich krajach mieszkacie, ale dajcie mi znać. Wiem, że dużo mam obserwujących z Niemiec, też są z Irlandii, i z U S A, i z Polski jest bardzo dużo, z Holandii także i z Turcji. <laughs> W ogóle wszędzie gdzieś tam jest jakiś procent, e, jakichś państw, co mnie obserwują, więc dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, jak to wygląda teraz u Was, bo jestem bardzo ciekawa, bo to co chwilę się zmienia. Ja powiem Wam szczerze, że ja wiadomości nie śledzę, ale właśnie to, co mi ciocia powie, albo to, co mąż właśnie usłyszy w pracy i, i przyjdzie do domu powie, ale ja ogólnie wiadomości nie śledzę, unikam, dlatego też może mniej wiem właśnie, tak wiecie, dajcie znać po prostu. Mniej ciekawości wiem ze świata, dajcie znać, co, co i jak jest u Was. Bardzo Was proszę. Także kochani, dzisiaj ja się będę z Wami żegnać. Tak wiem, tu nie mamy jeszcze lampy. Ta lampa będzie kupiona, ale no jak wiecie, albo ją zamówimy, ale ja bym chciała zobaczyć na żywo lampę, nie zamawiać przez internet. Chciałabym zobaczyć, jak ona wygląda. No ale teraz sklepy są zamknięte, w ogóle nie wiadomo, kiedy przyjdzie szafka nowa, która tutaj ma przyjść. Nie wiadomo, kiedy przyjdzie nowy okap i stół, bo wszystko jest pozamykane i w ogóle nie wiem. Cały czas to się tak ciągnie, ciągnie, ciągnie. No dobrze, kochani, ja już dzisiaj się będę z Wami żegnać. Jutro Wam oczywiście coś do, dodam do tego vloga, żeby to nie była taka nudna pogadanina. <laughs> Także mm, widzimy się już jutro. Dzisiaj z rana taka niespodzianka, śnieg pada. Zobaczymy, jak dużo go napada. Pewnie tylko troszkę i koniec. Ale fajnie. No teraz to już jest czad. Zobaczcie, jak pada. Może w końcu trochę śniegu napada i będziemy mogli wyjść z dziećmi, pochodzić trochę. W białym puchu, ale kawały lecą. Pięknie, żeby tak więcej. Niech pada, niech pada. Nie no, coraz bardziej sypie. Zobaczcie, jak już biało jest. Boże, jak się człowiek cieszy, jak trochę śniegu napada, naprawdę. <laughs> Jak dziecko. Elif, co to jest? Śnieg pada?
Już się obraziło. Baterie się wyładowały, tak? W szczoteczce. No cześć, cześć, witam się z wami, kochani. Powiem wam, że u nas tak pada śnieg, że już na pewno widzieliście w tych poprzednich urywkach. Coś pięknego i coś, za czym e, chyba każdy z nas w tych czasach tęskni właśnie za takim śniegiem. I w ogóle zaraz muszę iść zanieść moje ozdoby na strych, bo jeszcze tego nie zrobiłam i stoją na przedpokoju cały czas, więc wrzucę je do windy, pojadę do góry i, i je zaniosę, żeby tak, wiecie, nie stało, bo to tak jednak nie, nieładnie wygląda. Chciałam jechać kupić te kartki, ale tak jak wam mówiłam, Hakan mi nie zostawił auta, bo musiał do pracy jechać naszym autem. I jutro mamy jakieś święto. Powiem wam, że nawet nie wiem jakie, aż muszę zerknąć, bo mieszkam w Niemczech i tak naprawdę powiem wam, że nie wiem, <laughs> jakie są tutaj święta obchodzone. Bo w sumie z jednej strony mnie to troszeczkę nie interesuje. Jest wolne, to jest wolne, jakoś nie przywiązuję się tak do tego kraju. Ale e, powiem wam, że może uda mi się zabrać was później na spacer tutaj po okolicy, bo mimo tego, że tak sypie strasznie śnieg, jest ciepło, są dwa stopnie na dworze. A ja biorę się teraz za sprzątanie i w ogóle nagrałam z dziećmi challenge dla was, więc na pewno zobaczycie pierwszy ten challenge i pod tym filmikiem możecie mi dać znać, jak wam się podobało. Powiem wam, że fajnie się nagrywa z trójką dzieci, ale jest strasznie chaotycznie. Każdy krzyczy, e, chce się, wiecie, em, przekrzyczeć i, i się ciężko nagrywa, ale wydaje mi się, że fajnie, bo e, to dla nas jest jakaś taka wspólna zabawa i wspólnie e, spędzony czas. A jeszcze mam takie, em, ja chciałam wam powiedzieć, bo możecie to źle odebrać. Ostatnio um, mam reklamę u siebie na kanale i powiem wam, że jak weszłam na jeden z filmików, to tam się okazało, że jest na nim aż siedem czy osiem reklam, to od razu wam mówię, że to nie ja wstawiałam te reklamy i tam, gdzie widzę, e, gdzie przy krótkim filmiku jest tyle reklam, od razu je kasuję. Jakby, jak jakieś tam się wam zdarzy też, e, to dajcie mi znać, bo na krótkim filmiku, który trwa, nie wiem, piętnaście minut, siedem reklam, to jest naprawdę bardzo dużo. Więc to nie, to nie moja wina, to YouTube sam je tam powsadzał, jakby co. <laughs> Przepraszam was bardzo, dajcie znać, jakby coś takiego było, bo ja wiem, ja sama oglądam filmiki na YouTubie, jak widzę, jak jest tam powsadzane z piętnaście dwadzieścia reklam, to mi się po prostu tego nie chce oglądać. Także jak zobaczycie gdzieś tam, że jest właśnie tak bardzo dużo reklam, to mi napiszcie pod filmikiem, ja to, ja to wejdę w, w ustawienia i pokasuję. Wczoraj właśnie też w jednym filmiku, jak weszłam, patrzę, no kurczę, no siedem reklam, ja tego w ogóle nie ustawiałam. I YouTube sam narzucił sobie te reklamy, także jak coś będzie wam to przeszkadzać, to dajcie mi znać, ja to będę usuwać. Dzieci zadowolone ze śniegu. <laughs> Elif!
Żyła. Pomóż jeszcze.
Tak, mam nadzieję, że ten vlog Wam się podobał. Trochę gadaniny, trochę bitwy na śnieżki. E, fajnie, powiem Wam, że fajnie się tak zmęczyć, pobiegać razem z dziećmi, porzucać się tymi kulkami. Taka radocha. Ja to się cieszę, jak widzę śnieg, to się cieszę jak małe dziecko. A moje dzieci, było im zimno w ręce, bo nie jesteśmy przygotowani na taką, na, na zimę to już w ogóle, ale na taki śnieg, bo e, gdzieś rękawiczki są, ale pochowane w szafie, gdzieś czapki są, ale dzieci normalnie nie noszą czapek, chyba żeby był jakiś, nie wiem, minus ileś, to by założyły. E, buty zimowe też są, ale też pochowane gdzieś u góry na strychu, bo jest na tyle ciepło, że tego nie trzeba w ogóle zakładać, więc, <laughs> więc my tego tutaj e, w domu nie mamy. Wszystko jest albo w szafach gdzieś pochowane, albo właśnie u góry na strychu, takie zimowe, wiecie, rzeczy. Jedyne, co miałam, to mały kombinezon, e, bo wisiał w szafie i dlatego o, udało się właśnie e, z tym kombinezonem, bo tak to by była cała mokra. Chłopacy to wiadomo, tam pobiegali, pobiegali, poupadali, pomoczyli się i wróciliśmy do domu, także fajna była zabawa, wszystkim polecam. Em, mam nadzieję, że będzie jeszcze więcej tego śniegu i e, że wszyscy będziemy się fajnie bawić. E, ja Wam dziękuję za oglądanie tego vloga i oczywiście zapraszam do następnego, który już niedługo się pojawi na kanale. Pa! Dzięki za oglądanie!